Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam, jak naprawić głośnik, jak naprawić zepsute zawieszenie. Tutaj zawieszenie odpadło. W sumie można powiedzieć, że się zdegradowało, bo po prostu jak dotknąłem palcem, zaczęło się rozpadać i tak je po prostu musiałem usunąć całe. No i teraz tak, musimy wyczyścić resztki, które są na obudowie i membranie. Ja to zeskrobuję zwykłym nożem, tapeciokiem. Tak oczywiście całe. To samo z tą stroną. Delikatnie można nożem sobie sprawdzić, czy tutaj nic nie zostało. U mnie akurat już nic nie ma, nic się nie skrobie. Chociaż na, na drugim głośniku się tutaj wszystko wałkowało, tak jak stary gruby brud, po prostu było tego więcej. Można sobie też przytrzymać palcem od dołu, żeby nam tutaj nigdzie ta membrana nie pękła, nie, nie, nie załamała się, bo będzie pewnie to uszkodzeniem, chociaż pewnie i tak będzie grał i tak będzie pewnie grał. No dobra, czyszczę go dookoła. Później przejeżdżam go. Akurat mam rozcieńczalnik uniwersalny, więc przejadę go rozcieńczalnikiem uniwersalnym na szmatce na tej stronie i na tej stronie też. Wtedy mi ten klej łatwiej zejdzie, bo smaruję tym rozcieńczalnikiem, to on będzie się fajnie zdrapywał. Zdrapę to wszystko, oczyszczę, no i wtedy wrócimy do dalszej części. Głośnik już jest oczyszczony. Tak wygląda po wyskrobaniu nożem tej strony. Tą stronę też troszkę jeszcze poprawiłem. Jak widać, jeszcze jest tutaj rozcieńczalnik widoczny na membranie. Teraz ją sobie, teraz sobie zostawię ten głośnik do jutra, żeby wysechł. Jak wyschnie, to będę nakładał klej i przyklejał membranę. Membrana jest taka, pasuje w niego idealnie. Jest to głośnik z świata Stilo z przednich drzwi, a membrana jest od yy, głośnika J B L Control pięć. Yy, przynajmniej tak była opisana w aukcji. Yy, te wymiary oczywiście są większe niż były oryginalnie, bo oryginalnie ona była tylko dotąd. Yy, ten wymiar się zgadza, chociaż według opisu na aukcji był troszkę mniejszy tutaj, ale okazuje się, że jednak to był albo błąd pomiarowy, albo, albo coś w tym stylu, bo pasuje idealnie. Także jak wyschnie, to kleimy.
Głośnik wysuszony, posmarowany klejem. Jest to klej w strzykawce razem z, z zawieszeniem był kupiony. Jest to klej jakiś typu C R, niby specjalny do zawieszeń gąbkowych. Klej jest biały, ale po wyschnięciu zrobi się przezroczysty, więc to, co wyjdzie, nawet nie będzie widoczne. Zawieszenie też troszkę posmarowałem dla pewności, bo ta gąbka na pewno wypije cały ten klej. A nie chciałbym, żeby mi się po prostu nie dokleiła. No i teraz kwestia tylko przyklejenia tego. Trochę palcem. Trochę może później docisnę jakimś innym przedmiotem, żeby ten klej dobrze złapał, wcisnął się w gąbkę. No i praktycznie głośnik mamy naprawiony. Kleju dałem więcej, żeby powychodził. Wolę, żeby wyszedł, niż ma być niedoklejony i po prostu jak będzie niedoklejone, to na pewno może się tak zdarzyć, że się oberwie podczas grania. Także wolę, żeby on wyszedł. Tak jak mówię, klej jest biały, ale jak wyschnie, będzie przezroczysty, więc praktycznie nie będzie się rzucał w oczy, a poza tym głośnik i tak jest schowany. Nie ma do niego dostępu. Nie widać go, więc nawet jeżeli byłby biały, to i tak nie byłoby z tym żadnego problemu. Wygląda to tak. Odstawiam teraz do wyschnięcia i można montować. Dzięki za uwagę. Cześć.